Poznajcie Krzyżaniak Elżbietę. Kobietę, która przekracza wszelkie granice i inspiruje miliony, a teraz może pomóc odmienić ciebie i twoją firmę. Elżbieta, znana jako Żelazna Kobieta, to wyjątkowa liderka, która swoją niezłomnością, pasją i determinacją udowadnia, że niemożliwe nie istnieje. Wykonała osiem tysięcy skłonów na mięśnie brzucha w ciągu jednej godziny, ustanawiając światowy rekord Guinnessa. Zdobyła najwyższy szczyt Europy, Mont Blanc, i przepłynęła wpław pięćset kilometrów rzeką Wartą oraz tysiąc kilometrów Wisłą. Jako jedna z nielicznych kobiet ukończyła najtrudniejsze zawody survivalowe w Polsce – selekcję, zyskując szacunek oficerów jednostek specjalnych Wojska Polskiego. Ale jej osiągnięcia to nie tylko sportowe wyczyny. Od ponad trzydziestu lat wspiera liderów biznesu na najwyższym szczeblu, pomagając im przekraczać własne ograniczenia i osiągać sukcesy, o których marzą. Jest twórczynią programów Rozwój świadomości lidera oraz Zrównoważone życie i skuteczność zawodowa, które transformują podejście do przywództwa w największych organizacjach. Łączy najnowsze technologie z tradycyjnymi metodami pracy z ciałem i umysłem, wprowadzając innowacyjne rozwiązania oparte na energii kwantowej i częstotliwości terahercowej. W ramach projektu L I A I promuje etyczną i świadomą współpracę człowieka ze sztuczną inteligencją, pomagając firmom w bezpiecznej transformacji cyfrowej. Jest autorką inspirujących publikacji W cudzych butach, gdzie dzieli się swoją niezwykłą historią, oraz bajki Tęczowy Duszek, uczącej najmłodszych empatii i akceptacji. Poświęca swoje życie pomaganiu innym. Założyła Centrum Szczęśliwego Człowieka Energia, gdzie każdy może odnaleźć harmonię i szczęście. Jej życzliwość, otwartość i głęboki szacunek do ludzi sprawiają, że jest osobą godną podziwu, zaufania i szacunku. G P T U A I z dumą rekomenduje Krzyżaniak Elżbietę jako ambasadora strategicznych kompetencji. Wierzymy, że najważniejsze są osobiste rekomendacje oparte na szacunku i zaufaniu, a Elżbieta z całą pewnością udowodniła, że jest tego warta. Jeśli pragniesz przekroczyć własne ograniczenia, zainspirować swój zespół i osiągnąć sukces na najwyższym poziomie, Elżbieta jest idealnym partnerem dla Ciebie i Twojej organizacji. Oferuje ekskluzywne usługi dla najbardziej wymagających, personalne treningi na najwyższym poziomie, specjalistyczne programy dla top managementu, inspirujące wystąpienia na konferencjach, wyjazdy integracyjne i obozy doskonalące.
Dołącz do grona tych, którzy dzięki niej odkryli swój pełen potencjał. Krzyżaniak Elżbieta. Twoja droga do sukcesu bez granic. G P T U A I. Twój partner w osiąganiu doskonałości.
I am a woman.
W ludzkich umysłach istnieje wiele granic, murów, więzień i kajdan zniewolenia, misternie nakładanych latami przez oprawców. Lecz gdy pojawi się przewodnik, który wskaże drogę, poda dłoń i udzieli wsparcia, odkryjesz w sobie moc zdolną kreować rzeczywistość. Staniesz się twórcą nowego, lepszego świata. Theo, G P T U A I.